When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Mamy dzisiaj czwartek i obiecany dla Was przeze mnie ostatnio konkurs. Konkurs oczywiście z racji wbicia 10 tysięcy subskrybentów na kanale. Jeszcze raz wszystkim serdecznie dziękuję tym, którzy mnie subskrybują od niedawna, tym, którzy wspierają mnie od roku, 2 lat, może 3 lat. Jeżeli są takie osoby, które subskrybują od powiedzmy 3 albo 2 lat, dajcie znać w szczególności w komentarzach, bo to będzie po prostu taka miła dla mnie informacja, że przez te 2 lata <laughs> nadal chce Wam się mnie słuchać. No i dziś, tak jak obiecałem, konkurs o wartości około nawet 2000 zł, z czego sobie tutaj tak przeliczałem. Mamy dwóch sponsorów tego konkursu. Jak widzicie, jest to strona flyingatom oraz projekt SmartKey. Przejdźmy sobie tutaj do mojego kanału. No jest 10 tysięcy subskrypcji, już nawet 100, 100 chyba 80 w tym momencie. I jakie mamy nagrody? Zacznę od nagród, a później Wam powiem, co trzeba oczywiście zrobić, żeby brać udział w tym konkursie, a będzie to bardzo proste. Mam dla Was przygotowane 3 zestawy gadżetów. W skład tych zestawów wchodzi koszulka z Bitcoinem, wchodzą takie skarpetki z Ethereum, wchodzi kubek z Bitcoinem, wchodzą jakieś tam naklejki z Bitcoinem, z Ethereum, żebyście sobie mogli przykleić na przykład na laptopa i do tego jeszcze wchodzą w skład podkładki pod myszkę. Także tutaj 5 takich gadżetów fizycznych w tym pierwszym zestawie i od siebie dorzucam jeszcze oczywiście po książce, ale tym razem z podpisem, bo mam trochę sztuk w domu i dla tych 3 osób, bo takie 3 zestawy będą wylosowane, stworzę właśnie po takim zestawie złożonych z tych rzeczy, plus oczywiście dorzucam tam swoją książkę z podpisem. Także myślę, że bardzo fajne nagrody do wygrania. Takich zestawów, tak jak powiedziałem, będą 3 takie zestawy i 2 osoby wygrają po 5000 tokenów SK. Na ten moment 5000 tokenów SK to jest jakieś 175 dolarów, więc myślę, nie taka mała suma. A pamiętajcie, że SK się dopiero, SmartKey się dopiero rozkręca i tak naprawdę jeszcze wiele, wiele przed nimi. Dzisiaj chociażby informacja o tym, że będą mieli sesję Ask Me Anything na głównym kanale Binance na YouTubie. Oczywiście ta informacja pójdzie też na kanałach Binance'a wszędzie, także po prostu no, czego więcej oczekiwać od tego projektu, jak tu takie informacje są. IEO się rozpoczęło dzisiaj, idzie z tego co wiem bardzo dobrze, także czekajmy na dalsze informacje od zespołu. Także 5 nagród łącznie, 3 razy zestawy gadżetów z moją książką, 2 razy po 5000 kryptowaluty SmartKey. I co trzeba zrobić, żeby wygrać te <clears throat> nagrody? Nie będą to żadne ciężkie zadania, natomiast potrzebowałbym od Was trochę kreatywności. Po pierwsze, no takie standardy. Like pod tym filmem, komentarz. Komentarz musi zawierać słowo konkurs, bo potem sobie będę filtrował te komentarze. I napiszcie w komentarzu, od jak dawna inwestujecie w kryptowaluty, czy kryptowaluty może wpłynęły jakkolwiek na wasze życie pozytywnie, niepozytywnie. O takich historiach też czasem warto usłyszeć, żeby mieć trochę przestrogi na dalsze swoje poczynania, że tak powiem, na tym rynku.
No i napiszcie właśnie, jak długo subskrybujecie mój kanał. To jak długo nie będzie miało znaczenia, natomiast dajcie znać, czy w ogóle czegoś ciekawego się tutaj dowiedzieliście, czegoś ciekawego byście się jeszcze chcieli dowiedzieć, coś Was nurtuje, jeżeli chodzi o kryptowaluty. Także im więcej kreatywności dacie od siebie, <clears throat> tym oczywiście będę bardziej na to patrzył. No i jeszcze dwie rzeczy, oczywiście musicie mieć subskrypcję na kanale i najlepiej, żebyście ten film udostępnili w jak największej ilości miejsc, no żeby tutaj trochę więcej może osób usłyszało o tych kryptowalutach i o moim oczywiście tutaj kanale, o naszej społeczności zebranej wokół encyklopedii kryptowalut. Także proste rzeczy, mam nadzieję, tutaj Wam przedstawiłem. No i na konkurs macie tydzień czasu. Za tydzień w czwartek nie będę losował, tylko subiektywnie wybiorę sobie tutaj 5 osób, które dadzą najciekawszą odpowiedź, bo nie byłoby to fair w stosunku do kogoś, kto napisał tam konkurs. Subskrybujecie od tygodnia i tak naprawdę kryptowaluty nic nie zmieniły w moim życiu. Kropka. Jeżeli ktoś napisze, wiecie, no trochę bardziej rozbudowaną, nie mówię, że to ma być epopeja, opowieść, nie wiadomo co, no tylko da trochę więcej od siebie, no to nie byłoby to fair, jeżeli by tu automat wylosował taką osobę. Rozumiecie mnie na pewno. I tak jak powiedziałem, za tydzień ogłoszę wyniki i za tydzień te nagrody zostaną do Was rozlosowane. Oczywiście kontaktuję się ze zwycięzcami, albo, znaczy to Wy skontaktujecie się ze mną, albo przez maila, albo na Discorda. Podacie rozmiary koszulek, rozmiary tych skarpetek, żebyście tutaj mieli to wszystko dopasowane pod siebie. Ja tego jeszcze nie mam w domu, dlatego tylko, że nie chcę tutaj, wiecie, no ktoś jest dużym chłopem, a kupię mu eskę, nie? No bez sensu. <laughs> Albo jakaś tutaj miła mała pani, że tak powiem, 1,50 m, zamiast dostać eskę, dostanie nagle jakąś XL-kę, nie? Rozumiecie? Dobra, także konkurs mamy za sobą. Jeszcze jeden konkurs organizuje platforma BPlay, z którą tam troszkę współpracujemy sobie. Jest to oczywiście te kasyno wspierane przez giełdę Binance. Tutaj możecie się zalogować bezpośrednio z swojego portfela na Binance, połączyć to właśnie z tym portfelem. Dodali ostatnio coś takiego jak questy. Ja tu już sobie odebrałem te questy, odebrałem sobie trochę tokenów <clears throat> BPlay. Natomiast jest tutaj taka oferta, że jeżeli zdeponujecie co najmniej $20 na swoje konto i wbijecie 8. level postaci, będziecie mogli odebrać dwa tokeny BNB całkowicie za darmo, czyli na ten moment około 55-60 dolarów. Czyli tak jak powiedziałem, wpłacacie 20 dolarów, robicie sobie obrót tutaj na tym kasynie, zdobywacie 8 level, no i dostajecie 2 BNB później na swoje konto. Tutaj pojawi Wam się normalnie, pojawi Wam się taka tabelka, odbierz quest, czy tam receive, nie pamiętam, co ja klikałem dokładnie, jak ten przycisk się nazywał i takie tokeny będziecie mogli odebrać, czyli te kilkadziesiąt darmowych dolarów. Tak naprawdę, jeżeli ktoś jeszcze tutaj nie ma konta, chce się zapoznać z tą platformą, to oczywiście pod filmem będziecie mieli link do rejestracji. Dobra, także bardzo krótki tutaj filmik informujący tylko dzisiaj dla Was. Ja nie przedłużam. Wieczorem chyba Mike u Patryka Kępińskiego będzie występował na live, z tego co kojarzę, no bo jeszcze jego kanał jest tutaj zawieszony i nie wiadomo, jak długo potrwa odwieszanie, że tak powiem, tego kanału. Czy w ogóle się to uda zrobić? Mam nadzieję, że tak, no bo byłaby to wielka szkoda dla społeczności. No ale trzymajmy, że tak powiem, kciuki tutaj za Majka. Dobra, także ja się z Wami już dzisiaj żegnam. Zostawcie łapkę, komentarz oczywiście wiecie, jaki macie zostawić i widzimy się w następnych materiałach na kanale. Cześć!